Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność gościć w swoich skromnych progach najwybitniejszego polskiego policjanta, żyjącego, bo Janusz jeszcze żyje i w związku z tym pragnąłbym Państwu przybliżyć postać Janusza Zielińskiego w kilku reportażach, które zamierzam nakręcić i wywiadów z nim. W związku z tym, że to jest postać historyczna już obecnie, polegająca na tym, że doprowadzono do z- zmiany, transformacji milicji w policję i to jest jedna z wielkich zasług Janusza Zielińskiego, który dokonał zmian w tej formacji. Oczywiście zmiany te były inspirowane spotkaniem osobistym z papieżem. A może by pan, panie Januszu, opowiedział tą historię, bo ona jest fascynująca. Jak to się odbyło, jak, jak pana przesłuchiwano w związku z tym, że pan, podobno pan planował zamach na Jana Pawła drugiego.
Tak, tak, kłaniam się pięknie, pozdrawiam wszystkich ludzi dobrej woli. Chciałbym, żeby te fakty historyczne zostały zanotowane w dziejach historii, w dziejach narodu i jednocześnie w dziejach tej cywilizacji, która do tej pory w jakiś taki sposób pokojowy wypełnia transformację ustrojową i transformację społeczną. Otóż, drodzy Państwo, w trzydziestym roku swojej służby przypadł mi wielki udział, łaska więc wręcz, że ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku miałem ten zaszczyt i okazję i jednocześnie, jednocześnie obowiązek społeczny, że w Bazylice Serca Jezusowego podczas drugiego Kongresu Eucharystycznego w imieniu środowisk policyjnych wręczyłem dar policjantów polskich Jego Świątobliwości papieżowi Polakowi Janowi Pawłowi drugiemu. To właśnie jest ten wizerunek, wierna kopia tego obrazu, który otrzymał Jan Paweł drugi i przedstawia świętego Michała Archanioła, który, którego przyjęliśmy jako patrona służby, przyjęli, przyjęliśmy jako jednocześnie patrona sztandarowego Policji Rzeczypospolitej, trzeciej Rzeczypospolitej.
To jest wierna kopia tego.
Tutaj na tym wizerunku widać tarczę, tarczę świętego Michała Archanioła i tam zapisane I H S. Chciałbym wyjaśnić, że to w łacińskim tłumaczeniu jest in hoc signo, czyli w tym znaku wyrażamy społecznie i publicznie to, że święty Michał Archanioł jest patronem policjantów trzeciej Rzeczypospolitej. Wielka sprawa, dlatego że Ojciec Święty, kiedy przyjechał po raz pierwszy do Polski, To na Placu Zwycięstwa przed zebranym licznie, bardzo licznie narodem wypowiedział te słowa. Niech stąpi duch Twój i ożywi, odnowi oblicze ziemi, dodał tej ziemi. To było tak dalece inspirujące, tak dalece dogłębne, że postanowiliśmy iść tym tropem i w miarę możliwości zmieniać mentalno-obyczajowe zasady panujące w nowym resorcie Rzeczypospolitej. Na, o, ja, o ile sobie przypominam, to drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku jednostka otrzymała ufundowany przez miasto stołeczne Warszawę, przez warszawiaków sztandar, na którym został wyeksponowany święty Michał Archanioł, zapożyczony wizualnie z kościoła pod wezwaniem Świętego Krzyża. Jednocześnie mojego, mojego autorstwa i mojego staraniu, starania jest hasło zapisane Lex et Patria, czyli Ojczyzna i Prawo. Przeczyliśmy tym wszystkim, którzy pisali Bóg, Bóg, honor, humus i Włoszczyzna. Tak się naśmiewano z wartości, które w tej chwili Jachirowa, Jachirowa przedstawia jako swojego rodzaju kampanię wyborczą Platformy Obywatelskiej.
No tak, ale to są sprawa, sprawy polityczne, panie Januszu, a ja wiem z wiarygodnego źródła, że ten Archanioł Gabriel z tego sztandaru policji, on był wypruty i następnie ten sztandar się w uroczystej gali pojawił. Ja pamiętam tą datę siedemnastego września dwa tysiące czternastego roku na ulicy Bonifraterskiej pod pomnikiem pomordowanych na wschodzie podczas uroczystości i uroczystości wraz z kampanią honorową policji i innych jednostek Wojska Polskiego oraz bodajże służby więziennej, jeżeli sobie dobrze przypominam, ale to nie jest tak istotne. Panie Januszu, dlaczego politykom przeszkadza ten wizerunek i ten napis Lex et Patria?
Dlatego, że po prostu to zbliżyło formację policyjną do filozofii narodowej. To zbliżyło do kultury, do obyczaju. Jednocześnie to było egzemplifikacją tego, czego oczekiwało społeczeństwo od policjantów polskich. Za tym stało po prostu głębokie przeistoczenie mentalno-obyczajowe, pewna metanoja i pamięć, przede wszystkim pamięć o ofiarach. Ponad sześć tysięcy ofiar, ofiar, które zostały, zostały, zostały na cmentarzu w Miednoje, a były to ofiary N K W D za to tylko, że byli Polakami. Nie chcieli współpracować z okupantem sowieckim i za to spotkała jej śmierć. Na tej bazie, na bazie kulturowej, na bazie, na bazie mentalnej, na bazie duchowej i na, na pamięci o ofiarach budowaliśmy nowy obraz moralno-ideowy Policji Rzeczypospolitej. I zabiegaliśmy o to, żeby tam, gdzie była mowa o polskości, o patriotyzmie, o tożsamości, sztandar policji świadczył o tym, że Polska ma policję. Zresztą drugiego maja dwa tysiące, przepraszam, drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przed grobem nieznanego żołnierza po wręczeniu sztandaru jednostce padły takie słowa: ta policja jest waszą policją. To było tak dalece zobowiązujące, że postanowiliśmy do końca zrealizować swój plan pod tytułem Lex et Patria.
Panie Januszu, czy panu wiadomo, czy jest w ogóle kopia te, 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 tego wizerunku Archanioła Gabriela, który służył do, o, oprócz kościoła Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu?
Wizy-, wi-, wizerunek nie, ten po prostu był, nie, nie, nie wywołał, nie wywołał entuzjazmu wśród ludzi decydujących o administracji ustrojowej. Był akceptowany przez policjantów, przez środowisko, natomiast administracja nie chciała się z tym zgodzić. I wszy-,
Być może innej, innego wyznania są.
nie wiem, jakie były przesłanki, wiem jedno, że po to, żeby walczyć z tym, co się stało, że, żeby to nie było przykładem, imputowano mnie możliwość dokonywania zamachu na jego świątobliwość Jana Pawła drugiego. Oświadczam, drodzy Państwo, że tak serdecznie, tak szczerze i tak głęboko, jak przyjął mnie, mnie papież z tym darem, tak nie byłem przywitany w czasie swojej kariery przez żadnego swojego przełożonego. I sprawa jest taka. Jeśli macie ochotę zobaczyć, jak in statu nascendi, jak, jak wyglądały te wszystkie sceny, to zapraszam. YouTube bez akredytacji, tam, drodzy Państwo, będziecie mogli zobaczyć, w jaki sposób przebiegała, spo-, przebiegało spotkanie Ojca Świętego Jana Pawła drugiego ze zwykłym policjantem Rzeczypospolitej, który miał ten zaszczyt i tę łaskę, że wypełnił obowiązek wobec ojczyzny, wobec środowiska i wobec tego, co się należało narodowi polskiemu.
Panie Januszu, ten krótki dokument, który chcemy przedstawić, ja to kieruję go przede wszystkim do młodych policjantów w służbie, którzy nie pamiętają czasów milicji.
Gorzej jeszcze, bo nie mają możliwości dostępu do prawdy, do, do historycznych rozwiązań.
Tak, ale także szersza grupa, grupa internautów chciałaby wiedzieć, jak to się odbyło, w jaki sposób, bo pan mi opowiadał, że Ktoś tam postawił pistolet na stole i w stosunku do pana, jak to... Mógłby pan opowiedzieć tą okoliczność po spotkaniu Jana, z Janem Pawłem drugim?
To jedna, jedna z bardziej przykrych i trudnych do przekazu sytuacji. To spotkałem je już po wręczeniu, po wręczeniu daru dla Jana Pawła drugiego. To był Tak, tak, tak.
To właśnie te kopii tego,
To jest w oryginale, w oryginale tak wyglądał obraz, który otrzymał Jan Paweł drugi. Jak to wyglądało, zobaczcie Państwo na YouTubie bez akredytacji. Natomiast wielkie echo wywołało. To po prostu zarezonowało do tego stopnia, że siły, siły antypolskie, antynarodowe, antyspołeczne doszły do wniosku, że to jest kres ich działania. Postanowili zniszczyć i, i całą ideę, postanowili zniszczyć obraz, postanowili zniszczyć całą pamięć o tym wydarzeniu i próbowano w nikczemny sposób imputować mnie, że ja tam zbliżyłem się do Jana Pawła drugiego po to, żeby dokonać nikczemnego zamachu na Ojca Świętego.
no jak się potoczyły później sprawy, bo to jest...
No, próbowano administracyjnymi sposobami wywierać na mnie taki wpływ, żebym ewentualnie uznał się winnym tego zarzutu lub ewentualnie został potępiony przez środowisko i przez...
No ale to nie były żarty. W jaki sposób pan wybrnął z tego?
No po prostu użyłem, użyłem takiego fortelu, że powiedziałem, że źle zostałem przygotowany do wykonania tego zadania, o którym oni mówią, i w związku z tym wyrażam swój, wyrażam swój sprzeciw wobec tego, że nie zostałem dobrze przygotowany do wykonania tego zadania.
Czyli innym słowem utopił pan tych, którzy chcieli pana wsadzić.
Nie, od po prostu po moich słowach w ciągu dziesięciu minut sprawa zamachu na papieża przestała mieć miejsce.
Dziękuję za rozmowę. Zapraszam na dalsze wywiady, dokumenty z Januszem Zielińskim. To jest pierwszy z...
A jest o czym mówić, jest o czym mówić, drodzy Państwo, bo chciałbym zapowiedzieć, że to właśnie tą drogą, którą wyznaczył nasz rodak Jan Paweł drugi podczas swojej wizyty pielgrzymkowej na Placu Zwycięstwa, kiedy powiedział: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Właśnie od tego miejsca zaczął się proces transformacji, tak głęboki, tak szczególny, że w tej chwili są to historyczne wydarzenia, o których w ogóle ciężko było marzyć kiedyś, a w tej chwili stanowi to ewentualnie kościec moralny służby policyjnej. Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich i mówię, niech żyje Polska, a próbujcie szukać prawdy tam, gdzie ona się znajduje.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich Polaków, rodaków, Słowian.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.